Cześć, witam Cię serdecznie. Nazywam się Krzysztof Król i w dzisiejszym filmie chcę opowiedzieć Ci o tym, jak nauczyć się języka angielskiego w dziewięćdziesiąt dni. Jeśli interesuje Cię ten temat, zaczynajmy! W dzisiejszym filmie, drogi widzu, chcę przekazać Ci trzy bardzo skuteczne metody, z których pewnie w większości z nich, albo może nawet wszystkich trzech nie znasz jeszcze, a te trzy metody nie tylko pozwolą Ci nauczyć się języka angielskiego, pozwolą Ci uczyć się szybciej czegokolwiek, czegokolwiek, a już zwłaszcza właśnie języków obcych i zwłaszcza języka angielskiego. Po co w ogóle uczyć się angielskiego? Słuchaj, znajomość języka angielskiego na pewno w obecnych czasach sprawi, że będziesz mieć, zarabiać więcej pieniędzy. Niezależnie od tego, czy prowadzisz biznes, czy będziesz budować swoją karierę, to po prostu znajdziesz dzięki temu lepszą pracę. Bardzo wiele firm dzisiaj działa właśnie w ramach środowisk międzynarodowych, ale dodatkowo znajomość języka angielskiego sprawia, że możesz się uczyć z materiałów właśnie angielskojęzycznych, czyli doskonalić się, mieć dużo większe spektrum poznawania właśnie wiedzy, korzystania z różnych rzeczy, które są na internecie. No, polski, polski YouTube to jest tyle w stosunku do YouTube'a po angielsku, jeśli chodzi o różne poradniki, kursy i tak dalej, porady. Więc da Ci to lepszą pracę, większe zarobki. No, obecnie sytuacja polityczna w Polsce jest jaka jest, więc daje Ci też to możliwości, że możesz zamieszkać w innym miejscu, możesz yy, zamieszkać w innym kraju, możesz mieć znajomych z różnych krajów, możesz znaleźć sobie partnera czy partnerkę z całego świata, jeśli umiesz język angielski. Ale przede wszystkim daje Ci to po prostu możliwości. Może nawet jak zostaniesz w Polsce, to będzie Ci się łatwiej podróżować po świecie, jeśli będziesz kiedyś chciał sam podróżować, czy sama pokazać trochę świata swoim dzieciom, to będzie Ci dużo łatwiej właśnie znając język angielski. Kolejna sprawa to jest to, że będziesz w stanie podnieść swój standard życia. No właśnie dzięki temu, że będziesz więcej zarabiać, że będziesz w stanie łatwiej podróżować, zobaczyć większą ilość świata, bądź po prostu zamieszkać w innym kraju. Więc jak widzisz, jest to coś, co się przydaje. Ja mogę spokojnie Wam powiedzieć, moi drodzy, że dla mnie znajomość angielskiego była to jedna z najważniejszych umiejętności w moim życiu i dalej jest. Dzięki temu byłem w stanie nie tylko uczyć się właśnie z materiałów, który, które w Polsce nie istnieją. Jestem w stanie robić doktorat na Uniwersytecie w Kalifornii. Jestem w stanie mieć żonę, z którą rozmawiam po angielsku, z moimi dziećmi rozmawiam po angielsku, z moimi przyjaciółmi z całego świata rozmawiam po angielsku, więc no otwiera to przed tobą po prostu cała kula ziemska wtedy dla ciebie jest twoim domem, a nie tylko po prostu jakiś wycinek, czy, czy, czyli, czyli Polska, prawda? Więc jest to bardzo ważna rzecz. I teraz jak nauczyć się tego języka mądrze i sprytnie? No właśnie, dzisiaj chcę przekazać Ci trzy metody. Trzy metody, które pozwolą Ci, żeby jak najszybciej przyjąć jak największą ilość słownictwa do swojej głowy. Tak, tak, ponieważ słownictwo to jest podstawa, to jest fundament. Nie pozwól, żeby inni wciskali Ci do głowy, że gramatyka jest ważna. Gramatyka nie jest absolutnie ważna w nauce języka, w komunikowaniu się z innymi ludźmi.
Niestety, większość edukacji właśnie w szkołach, w różnych szkołach językowych jest nastawiona głównie na gramatykę, bo tego najłatwiej ludzi nauczyć, to jest najłatwiej sprawdzić później na jakimś sprawdzianie. Dlatego uczy się tego, ja pamiętam sam, uczyłem się w podstawówce, w liceum, na studiach angielskiego, uczyłem się na różnych kursach dodatkowych i tam właśnie stawiali głównie na, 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 na naukę dwunastu czasów, nie wiadomo po jaką cholerę, na naukę jakichś tam konstrukcji gramatycznych, tego typu spraw, które nie są zupełnie istotne. Podstawa to jest słownictwo. Gramatyki nauczysz się przy okazji. Przecież małe dziecko, które uczy się mówić w danym języku, to nikt go nie uczy gramatyki. Ja mam czteroletniego synka i ja go nie uczę, jak mówić gramatycznie. On po prostu no, podsłucha jakiegoś zdania i później sobie w tym zdaniu podmienia czasownik, podmienia sobie jakiś rzeczownik i już tworzy z tego inne zdanie. Nie musi się uczyć, on nie ma świadomości tego, jakie jest składnia, co jest podmiotem, co jest orzeczeniem i tak dalej. Te rzeczy zostawmy polonistom czy anglistom, natomiast jeśli chcesz faktycznie umieć komunikować się w danym języku, rozumieć, co ktoś mówi, to musisz mieć bazę słownictwa. Później gramatyka już jest naprawdę bardzo łatwa, żeby ją doszlifować. Więc te wszystkie trzy metody, których dzisiaj chcecie nauczyć, to są metody, które pozwalają przyjąć właśnie ogromną ilość słownictwa. Pierwsza z nich to jest system powtórek rozłożonych w czasie. System, który zastosowaliśmy w naszej aplikacji LingLink. Stworzyliśmy już prawie dziesięć lat temu aplikację, z której miliony ludzi na całym świecie korzystały już
Check.
Pluto.
dotychczas, z praktycznie każdego kraju świata. Aplikację właśnie do nauki, która jest oparta o system powtórek rozłożonych w czasie.
Invader.
Na czym to polega?
White House.
Polega to na tym, że jesteś w stanie nauczyć się trzydziestu, około spokojnie trzydziestu słów dziennie.
Smitten.
Czyli w ciągu dziewięćdziesięciu dni możesz przyjąć prawie tysiąc słów, czyli to, co powiedziałem. Jak nauczysz się tysiąca słów, tych najpopularniejszych, a w naszej aplikacji pierwsze tysiąc słów to są właśnie te słowa, e, które są najpopularniejsze na świecie, to już jesteś w stanie całkiem nieźle komunikować się i przekazać no, osiemdziesiąt procent tego, co chcesz powiedzieć w danym języku. Więc na czym polega ta metoda powtórek rozłożonych w czasie? Polega na tym, że danego dnia codziennie uczysz się trzydziestu nowych słów. Następnie system, i właśnie to na tym polega, że musisz mieć system. System następnie każde z tych słów będzie Ci powtarzać, na przykład za jeden dzień, za tydzień, za czternaście dni, za trzydzieści dni i tak dalej, w różnych interwałach czasowych będzie Ci to słowo z powrotem przypominać. Nasz umysł właśnie pamięta dane słowo, tylko przeważnie pamiętasz je na przykład przez minutę, później przez godzinę, przez jeden dzień, przez tydzień, przez dwa tygodnie, przez kilka tygodni, nie? I później je zapominasz. Więc żeby tego słowa nie zapominać, to system sam ustala Ci, kiedy dane słowo ma być powtórzone, żeby nie było za wcześnie powtórzone, ale też nie za późno. Czyli idealnie system dostosować ma się po prostu do Twojego tempa zapamiętywania. I teraz jeśli robisz tą naszą aplikację LingLink, korzystasz z niej codziennie, to codziennie dostajesz jakąś ilość powtórek. One tam są maksymalnie ustalone na, na, na dwieście trzysta powtórek i trzydzieści nowych słów. Czyli robisz sobie codziennie tą aplikację, te powtórki oczywiście one z czasem będą się tam kumulować coraz bardziej, natomiast Jak robisz codziennie aplikację, to później coraz więcej tych powtórek masz. Także później już jak dojdziesz, jak się rozkręcisz powiedzmy po tygodniu, po dwóch, po trzech tygodniach, to zajmie Ci to mniej więcej pół godziny dziennie, żeby uczyć się tego języka. Do godzinki myślę maksymalnie. I teraz jeśli codziennie przyjmujesz trzydzieści słów, no to w dziewięćdziesiąt dni masz prawie tysiąc słów, co jest ogromnym osiągnięciem. Gwarantuję Ci, że przez rok czy dwa lata nauki na jakimś kursie językowym czy w szkole, to nie byłbyś w stanie nauczyć się takiej ilości słów. Co tutaj w trzy miesiące, nie? Z naszej aplikacji. A dodatkowo, jako że masz tą aplikację w telefonie, to możesz sobie z niej korzystać, jak stoisz gdzieś w korku na przykład i ci się nudzi, jak czekasz gdzieś w kolejce na kogoś, jak wstajesz rano na przykład dziesięć minut, rano dziesięć minut, wieczorem dziesięć minut w ciągu dnia, tu dziesięć minut, tu dziesięć minut. Czyli jesteś w stanie wykorzystywać czas, który masz gdzieś tam, tu pięć minut, tu godzinkę czy coś, zamiast na scrollowanie na przykład bezsensowne Facebooka, z czego nikt ci, nic ci w twoim życiu nie przyjdzie, to jesteś w stanie to wykorzystać na naukę języka bardzo wygodnie w każdym miejscu, w którym jesteś. Więc dlatego ta metoda jest tak skuteczna. Oczywiście w naszej aplikacji masz też grę, w której możesz później praktykować te słowa, ale to już jest jako dodatek. Natomiast skup się wtedy na nauce. No i co jest ważne? Ważne jest to, że w tym tygodniu specjalnie dla Was w ramach wielkiego Black Friday, które właśnie organizujemy, obniżyłem cenę tej aplikacji o połowę. O połowę. Czyli za cenę tam, nie wiem, wyjdzie, bo ja to w dolarach ustawiam, sto dwadzieścia do stu trzydziestu złotych, dostajesz trzy lata nauki, dwadzieścia jeden tysięcy słów. Na przykład z języka angielskiego, ale są też wersje do innych języków. Więc od razu możesz sobie pobrać naszą aplikację, wejdź sobie na stronę wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l łamane przez Black Friday i tam będziesz mieć też różne wersje językowe, bo jest to aplikacja do nauki angielskiego, hiszpańskiego, niemieckiego, francuskiego, chińskiego czy tajskiego. Jest sześć języków. Więc możesz się uczyć jednego języka, czy dwóch, czy kupić dla swojego dziecka na przykład do nauki hiszpańskiego, a dla siebie do nauki angielskiego. Korzystaj z tego, bo jest za pół ceny. Za pół ceny. Piękna sprawa, bo masz aplikację, w której no wychodzi ci później miesiąc nauki za kilka złotych. I to jest najszybsza metoda nauki języka. Dodatkowo też w tym Black Friday'u mamy dla Was propozycję, żeby sobie nabyć bardzo tanio dwa kursy zawodowe, czyli Bogaty Sprzedawca i Mistrz Komunikacji. Dwa kursy, jeden nauczy Cię doskonale komunikować się, niezależnie od tego, czy będziesz rozmawiać z jedną osobą, czy przemawiać do tysiąca osób. Masz kurs Bogaty Sprzedawca, który uczy sprzedaży, tego jak być handlowcem, jak być sprzedawcą, jak przekonywać innych ludzi do swoich idei. Masz te kursy bardzo tanio, za kilkaset złotych, też na tej samej stronie. No i tak samo w tym tygodniu macie też bilety na Wielką Szkołę Wygranych za pół ceny. Za pół ceny, czyli kupujesz sobie dwa bilety w cenie jednego. A na Szkole Wygranych musisz się znaleźć. Musisz się znaleźć, bo będzie to największy event, jaki się w Polsce odbył, rozwojowy. Największe szkolenie polskiego trenera, kilka tysięcy osób w Tauron Arena w Krakowie przez dwa dni. Będzie taka jazda, taka motywacja. Dostaniesz takiej energii do działania, że później przez parę miesięcy będziesz fruwać po prostu i działać tak, jak jeszcze nigdy w życiu. Więc zakup sobie tak samo bilety na Szkołę Wygranych. No i oczywiście mam ostatni prezent dla Ciebie.
Jeśli chcesz a nauczyć się, jak zarządzać swoim czasem, to w tą niedzielę zupełnie za darmo poprowadzę dla Was o dziesiątej szkolenie właśnie na temat zarządzania czasem. Bardzo łatwo się zapiszesz, bo wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l łamane przez webinar. Zresztą ja te wszystkie linki wrzucę pod filmem w opisie i w komentarzu przypiętym. Natomiast zapisz się od razu na to szkolenie, bo jest to szkolenie darmowe, a nauczę Cię właśnie, jak sprawić, żebyś więcej osiągał w krótszym czasie. Czyli miał więcej czasu wolnego dla siebie, mniej się stresował, lepiej ustalał priorytety w swoim życiu, jak planować i w długim terminie, i z dnia na dzień swoje życie. Bardzo ważne szkolenie, no i zupełnie bezpłatne, więc zapisz się też od razu. No, a my wracamy dalej do filmu, już po tutaj serii ogłoszeń, zresztą ogłoszeń, raczej prezentów dla Was fantastycznych właśnie w ramach listopadowego Black Friday. A ja wracam z powrotem do pozostałych dwóch metod. Kolejna metoda do nauki języka to jest poszukiwanie różnych kognatów. Kognaty to są słowa, które podobnie brzmią po prostu w danym języku i w Twoim języku. I podam Ci tutaj trochę przykładów i sam zobaczysz, jak łatwo Ci będzie zapamiętać te słowa, znając to właśnie, że one są kognatami. Popatrz się. Pierwsza rzecz. Lista. Po polsku słowo lista. Po angielsku znaczy list. List. Bardzo podobne, nie? Lista, list. Czyli jesteś w stanie zapamiętać, w zasadzie ja jestem przekonany, że już po obejrzeniu tego filmu będziesz wiedzieć, jak jest lista po angielsku. Kolejne słowo. Sytuacja. Po angielsku situation. A pisze się sytua-, ja tutaj napiszę te słowa Wam, żebyście zobaczyli, jaka jest pisownia. Że jest bardzo znowu podobna sytuacja, situation. Informacja, information. Informacja, information. Bardzo podobne, praktycznie te, te same litery są na początku, tylko się różni końcówką. Komputer, computer po angielsku. Komputer, computer. Abstynencja, abstinence. Znowu zobacz, pierwsze słowa są praktycznie takie same. Pierwsze litery w tym słowie. Abstynencja, abstinence. Determinacja, determination. Różni się tylko końcówką. Determinacja, determination. Optymizm, optymizm. Optymizm, optymizm. Prawie to samo słowo. Tylko się Z i S zmienia. Wersja, version. Wersja, version. Akceptować, accept. Akceptować, accept. Decydować, decide. Decydować, decide. I ostatnie, armia. Army. Armia, army. Popatrz, jak proste, nie? Ile słów? Ile tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście słów. W ile? W dwie, trzy minuty? I jakbym cię teraz zapytał, determinacja? O, determination. Informacja, information. Komputer, computer. Abstynencja, abstinence. Sytuacja, situation. Lista, list. Decydować, decide. Armia, army. Akceptować, accept. Wersja, version. Optymizm, optymizm.
Więc poszukiwanie tych kognatów i spokojnie jesteś w stanie się nauczyć, tak, setek słów z języka angielskiego, właśnie poszukując tych kognatów. Więc to jest druga metoda. To jest druga metoda, bo już masz, budujesz ten swój zasób słów. Myśl o tym tak, jako właśnie o fundamentach pewnych. Nie? Słownictwo to są fundamenty. Czyli za każdym razem, kiedy nauczysz się jakiegoś kolejnego słowa, albo zdasz sobie sprawę, że to słowo jest bardzo podobne w języku angielskim, jak i polskim, to dokładasz kolejną cegiełkę do swojej umiejętności mówienia w danym języku. Twój umysł się tego uczy. Ale jest trzecia metoda. I to jest bardzo mocna metoda, zresztą metoda, którą jesteś w stanie używać właśnie w ramach naszej aplikacji Lingling. A są to mnemoniki. Na czym polegają mnemoniki? Są różne mnemoniki, to są metody zapamiętywania. I to jest wykorzystywanie tego, jak funkcjonuje nasz mózg. Nasz mózg łączy sobie pomiędzy sobą różne rzeczy, obrazy, wydarzenia, emocje, fakty, słowa. Łączy, fizycznie łączy je po prostu połączeniami elektryczno-chemicznymi, które powstają pomiędzy neuronami w twojej głowie. I teraz im silniejsze jest to połączenie, tym szybciej pamiętasz, że na przykład dane słowo to jest takie, a nie inne. A jak wykonać takie silne połączenia w swoim mózgu, w swojej głowie? Trzeba je jak najbardziej połączyć z jakimiś emocjami. Emocje. Emocje to jest to, co pamiętamy. Czyli połączenie między dwoma słowami, między na przykład polskim i angielskim słowem powinno być maksymalnie emocjonalnie nacechowane. Maksymalnie emocjonalnie. Ono może być głupie, bo coś, co jest głupie, też jest emocjonalnie, no absurdalne. Kretyńskie też będzie dobre. Obrzydliwe też będzie dobre. Zboczone też będzie dobre. Takie, które wywołuje w tobie emocje, bądź pozytywne czy negatywne, każde jest dobre tego typu połączenie. I teraz ja powiem Ci, ja na przykład metodę tą mnemonik stosowałem, jak cokolwiek musiałem zapamiętać w liceum, na studiach czy przy nauce języka. Stosowałem to nagminnie w każdym przedmiocie, czy ucząc się fizyki, biologii, chemii, filozofii, czy języka angielskiego, stosowałem po prostu te mnemoniki i uczyłem tego innych ludzi. Do dzisiaj mój przyjaciel na przykład przypomina mi, jak nauczyłem go liczyć od jeden do dziesięciu po tajsku w parę minut za pomocą mnemonik właśnie. Czyli budowaniu pewnych skojarzeń po prostu w twojej głowie. Jeśli to skojarzenie jest wystarczająco silne, to wystarczy, że raz tylko sobie to zapamiętasz i będziesz pamiętać na całe życie. I teraz chcę Ci podać kilka przykładów. Konkretnie będzie to sześć słówek angielskich, które Ci pokażę właśnie, w jaki sposób można, wykorzystując mnemoniki, zapamiętać raz na całe życie. Weźmy sobie pierwsze słowo, pitch. Ono oznacza wysokość tonu. Ma jeszcze kilka innych znaczeń, ale na przykład wysokość tonu, nie? Czyli jak masz gitarę, no to na przykład wysokość właśnie, jak, jak stroisz struny, to jest pitch. I teraz jak zapamiętać to słowo pitch? No pierwsze, co mi do głowy przychodzi, to jest staro, staropolskie słowo pitch, które oznaczało po prostu narządy rodne kobiety.
<laughs> Mówiłem, ma być zboczone emocjonalnie, na, na, nacechowane, jak najsilniejsze, jak najgłupsze i najbardziej abstrakcyjne połączenie. Im bardziej abstrakcyjne, głupie i szokujące, tym szybciej twój mózg to zapamięta. Więc jak sobie na przykład pomyślisz, że takie jest staropolskie określenie pitch, które się inaczej pisze oczywiście po polsku niż po angielsku, ale brzmi tak samo, na, na narządy rodne kobiety i że to ma oznaczać teraz po angielsku wysokość tonu, no to wyobraźmy sobie, że jest kobieta, która uprawia seks i głośno przy tym krzyczy. I jej ton się zmienia dźwięku w zależności od tego, jak wielką przyjemność odczuwa w swojej piczy. I masz zapamiętane słowo pitch. <laughs> Wybaczcie, moi drodzy, że to już jest tak absurdalne, ale na tym polegają właśnie mnemoniki. Mają być jak najgłupsze, absurdalne i wtedy działają. Czyli już znamy wysokość tonu po angielsku. Kolejne na przykład. Weźmy sobie słowo stock. Stock znaczy akcja. Akcja, ale nie taka akcja typu działanie, tylko akcja na giełdzie. To jest stocks, nie? Stocks to są akcje. Czyli mamy słowo stock. No i teraz słowo stock po polsku znaczy no stok narciarski na przykład. Czyli wyobrażam sobie, że ten stok jest zawsze stromy, że jadę po prostu i po tym stoku i nie mogę się zatrzymać. Tak jak akcje podczas recesji czy podczas wielkiej bessy, bessy spadają tak szybko i nie mogą się zatrzymać jak na tym stoku. Czyli zapamiętuję wtedy stok, akcje, nie mogę się zatrzymać na stoku, akcje się nie mogą zatrzymać, stok to będzie akcja. Kolejna mnemonika. Die, słowo die, czyli umrzeć po angielsku. No od razu pierwsze, co mi się kojarzy, zwłaszcza jego zapis, nie? Die, no to jest taki przedrostek w języku niemieckim, nie? Jest tam das, die, der i tak dalej, prawda? To jest chyba oznacza liczbę mnogą, nie? Z tego, co pamiętam w niemieckim. I teraz y, mamy to słowo die, die po, po niemiecku, a die po angielsku, nie? No to znowu z czym możemy sobie skojarzyć? No skojarzmy to sobie, kurczę, niemiecki, umierać, hitlerowcy. Skojarzmy sobie to z hitlerowcami, jak umierali po prostu na wojnie z karabinów akowców, jak Polacy do tych hitlerowców strzelali i ten Niemiec umierał i mamy od razu skojarzenie. Kolejna mnemonika, die, die. Kolejne. Launch. Launch, wystrzelić. No i wyobrażam sobie teraz, z czym to mogę kojarzyć? Launch słowo. No z lunchem na przykład. Lunch to się też mówi na, na obiad, nie? Zjem lunch na przykład. Tu w Tajlandii też się nawet używa słowa lunch na, na obiad. Więc wyobraź sobie, że siedzą dzieci podczas obiadu, podczas lunchu i z łyżki strzelają tym jedzeniem, po prostu robiąc wielki bałagan w twoim domu. Jesteś wkurzony, zdenerwowany, bo te dzieci po ścianach walą tym jedzeniem, wystrzeliwują po prostu to jedzenie łyżkami podczas lunchu. I to wystrzelenie właśnie to jest launch po angielsku. Kolejne.
Słowo drain. Drain. Czyli taki kanał odwadniający. Drain to znaczy kanał odwadniający. Nie? Jak na przykład z rynny woda spływa do takiego kanału, no to to jest właśnie drain. I teraz drain. No jak znasz na przykład słowo pewnie rain angielskie, rain, czyli deszcz. No to drain to może być skojarzony, kurczę, jak mam wielki deszcz, to ja muszę mieć ten kanał, bo inaczej mi zaleje całe moje podwórko, nie? Więc to będzie duży rain. The rain, drain. Leje po prostu jak z cebra twoje podwórko już prawie tonie i zamawiasz w tym momencie, kurczę, muszę jakichś robotników, żeby mi zrobili drain tutaj, żeby wydrenować tą wodę z mojego podwórka. Duży rain, drain. Ostatnia mnemonika. Cry. Słowo cry, czyli płakać po angielsku. No i brzmi po polsku kraj, no to kraj. Polski kraj. Płakał. Kiedy Niemcy, Austro-Węgry i Rosja podczas rozbiorów trzy razy tą Polskę na kawałki dzieliły. Rozdzierały tą Polskę i ludzie płakali w środku, bo zabierano im ich ukochany kraj. Kraj. Słowo kraj, płakać. Widzisz? I na tym polegają właśnie mnemoniki, że szukasz sobie tego typu skojarzeń. I gwarantuję Ci, po obejrzeniu tego filmu już będziesz wiedzieć, jak jest płakać po angielsku, jak jest kanał odwodnienia, jak jest wystrzelić, jak jest umrzeć, jak jest akcja na giełdzie, czy jak jest wysokość tonu. Te wszystkie słowa pitch, stock, die, launch, drain, cry będziesz mieć zapamiętane tylko i wyłącznie, bo powiedziałem Ci o tym raz. I to jest właśnie piękna metoda, ponieważ ona pozwala Ci zapamiętać ogromną ilość słów. Patrzcie, sześć słów, wcześniej jedenaście, z dzisiejszego filmu już siedemnaście słów po angielsku powinieneś znać. I tak działają mnemoniki. I my wbudowaliśmy tą funkcję w naszej aplikacji LingLink, którą możesz zdobyć w tym tygodniu za pół ceny, więc zrób to od razu, bo jest ograniczona ilość sztuk w promocji. I do każdej, do każdego słowa w tej aplikacji zrobiliśmy taką tablicę. Taką tablicę w prawym górnym rogu, gdzie możesz sobie coś narysować. Czyli te wszystkie mnemoniki, o których mówimy i później swoje własne też możesz tworzyć, żeby właśnie zapamiętać lepiej każde ze słów. Czyli wchodzisz sobie na tablicę i na przykład rysujesz wtedy kanał odwodnieniowy, czy stok narciarski, czy narty sobie przy słowie stok dajesz, nie? I tak dalej. I, i obok tego taki wykres na przykład jak, jak akcje na giełdzie czy coś. Właśnie, żeby skojarzyć to słowo angielskie ze słowem polskim, ze znaczeniem polskim, żeby stworzyć właśnie sobie tą mnemonikę. Więc popatrz się, masz dzisiaj z tego filmu trzy metody. Oczywiście zainstaluj aplikację LingLink, bo dwie z nich no to są do wykorzystania od razu poprzez naszą aplikację, czyli metoda powtórek rozłożonych w czasie i mnemoniki. Możesz sobie właśnie korzystać z naszej aplikacji wygodnie na telefonie, gdzie tylko jesteś. I tak samo poszukuj też tych kognatów. No i ucz się angielskiego. Gwarantuję Ci, że jest to jedna z umiejętności najważniejszych, jakie posiądziesz w swoim życiu. Oprócz oczywiście umiejętności też zarządzania czasem, której za darmo będę uczyć Was w niedzielę. Także korzystaj z Black Friday, z LingLinga. No i widzimy się w niedzielę na szkoleniu na żywo o godzinie dziesiątej z zarządzania czasem. Trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!